Na świecie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku po dwudziestu pięciu latach izolacji wychodzi na wolność Nelson Mandela. Panią premier Wielkiej Brytanii jest jeszcze pani Margaret Thatcher, a w Chile właśnie zakończył swoją dyktatorską karierę Augusto Pinochet. R F N i N R D kończąc swój żywot, powodując, że Niemcy stają się w pełni suwerennym krajem, do tego podpisana jest Karta Paryska. To odtąd wszystkie państwa europejskie się kochają, a pierwszego grudnia pierwszy raz od czasów epoki lodowcowej Wielka Brytania została połączona z europejskim kontynentem dzięki pierwszemu z trzech otworów niezbędnych do utworzenia tunelu łączącego Albion z Europą. Niestety w Iranie trzęsienie ziemi zabija czterdzieści tysięcy ludzi, a ponad sto tysięcy ludzi zostaje rannych. Wojska Iraku wtargnęły na teren Kuwejtu. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym rodzą się Grzegorz Krychowiak, Dawid Kubacki, Wojciech Szczęsny, Michał Szpak czy wokalista zespołu Lemon Igor Herbut. Kończy zaś swój żywot w tym roku Trybuna Ludu, a na jego miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku wskakują dla pań Twoje Imperium czy Życie na gorąco, dla panów zaś Autoświat czy Twój Weekend. Obecność jednak Playboya oznaczało, że coś się w naszym kraju zmienia. Na pierwszej rozkładówce pierwszego polskiego numeru dla przypomnienia pojawiła się pani Malwina Rzeczkowska. Blask jednak Playboya przyćmiewał leżące obok Nie, dziennik cotygodniowy, lewicowe czasopismo satyryczne Jerzego Urbana, czyli rzecznika prasowego rządu P R L-u w latach osiemdziesiątych. Na ekranach kin króluje Szklana Pułapka dwa i proszę sobie wyobrazić, że to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku właśnie na ekrany polskich kin wchodzi legendarny, kultowy, odgrzewany kotlet w każde Boże Narodzenie. Tak jest, Kevin sam w domu. Natomiast Oscary w tym roku otrzymały takie filmy jak Tańczący z wilkami, Chłopcy z Ferajny, Uwierz w ducha czy Polowanie na Czerwony Październik. Swoje pierwsze muzyczne kroki stawiał dopiero co założony zespół Wilki, czy jeszcze świeższy zespół Elektryczne Gitary. I to w czasie, kiedy Can't Touch This M C Hammera królowało na świecie wraz z utworem Ice Ice Baby Vanilla Ice. W roku dwa tysiące dwudziestym cena za metr kwadratowy mieszkania w Warszawie średnio wynosić będzie jakieś jedenaście tysięcy złotych. Średnio, ale jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. Za metr kwadratowy mieszkania wołają od dwustu pięćdziesięciu do pięciuset dolarów. Od początku stycznia w naszym kraju panuje nowy ład gospodarczy. Liberalizowane są ceny. Ustalony został stały kurs dolara. Bank P K O sprzedaje dolara za dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt złotych, a skupuje po dziewięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt złotych. Jak grzyby po deszczu pojawiają się wszędzie kantory wymiany walut. Na stu mężczyzn przypada sto pięć kobiet, a w Krakowie rozpoczyna nadawanie R M F F M. Studio początkowo mieści się w mieszkaniu, pojawia się słynna lista Hop Bęc czy koncerty plenerowe pod nazwą Inwazja Mocy. W tym samym roku rodzi się Radio Z, utworzony między innymi przez Janusza Weissa, który kultowo zasłynął z jego Dzwonię do pani pana w bardzo nietypowej sprawie. To właśnie w Radiu Z swoje pierwsze kroki stawiali Wojciech Jagielski czy słynny i niezrównany Szymon Majewski.
Łzy radości leją się dwudziestego dziewiątego stycznia, kiedy kończą się obrady jedenastego, czyli ostatniego zjazdu Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Pierwszy sekretarz Mieczysław Rakowski proponuje, by P Z P R zamienić na S D R P, czyli Socjaldemokrację Rzeczypospolitej Polskiej, która dziewięć lat później zamieni się w Sojusz Lewicy Demokratycznej. Ta chce służyć Polsce ze swoim przewodniczącym, czyli raczej przewodniczącym Rady Naczelnej, Aleksandrem Kwaśniewskim, zaś pomocny jest jego sekretarz generalny Centralnego Komitetu Wykonawczego Leszek Miller. To w tym czasie wicepremier Leszek Balcerowicz przedstawił program reform gospodarczych, a sześćdziesiąt procent uważa, że dzięki nim wyjdziemy z kryzysu. Powstaje Unia Demokratyczna i Kongres Liberalno-Demokratyczny, które cztery lata później zamienią się w legendarną Unię Wolności. Z przyrostem cen na poziomie niewiele ponad siedemdziesięciu ośmiu procent po raz pierwszy Bank Światowy przyznaje nam dwie pierwsze historyczne kredyty na trzysta sześćdziesiąt milionów dolarów. A to nie koniec finansowych sukcesów, bo już w lutym Klub Paryski, zrzeszający rządy między innymi Francji, Japonii, Szwajcarii, R F N, U S A, Wielkiej Brytanii czy jeszcze Włoch, to Klub Paryski podpisuje z naszym krajem porozumienie o odroczeniu spłaty części polskiego zadłużenia. Chodzi o dziesięć miliardów dolarów z kwoty dwudziestu siedmiu miliardów dolarów. Umówiliśmy się, że pożyczka zostanie spłacona w ciągu lat czternastu. Rząd odetchnął z ulgą, chociaż statystyki nie krzepią. W połowie lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku bowiem ceny w porównaniu z lutym roku poprzedniego to po upływie roku ceny detaliczne towarów i usług konsumpcyjnych podskoczyły o tysiąc trzysta sześćdziesiąt procent. No, nie jest idealnie, ale w Waszyngtonie podpisują George Bush i Tadeusz Mazowiecki traktat o stosunkach handlowych i gospodarczych między U S A i Polską. W kwietniu sporo się dzieje, bo tak, Sejm uchwala, że trzeciego maja to święto narodowe, a nie dwudziestego drugiego lipca. Sejm znosi cenzurę, a Moskwa przyznaje się do zbrodni katyńskiej. Z kolei przewodniczący Solidarności Lech Wałęsa oficjalnie potwierdza dziesiątego kwietnia, że będzie kandydował na prezydenta, choć dla wtajemniczonych to żadna nowość, bo kilka dni wcześniej o tym informował sam jego współpracownik, jeden, jedyny senator Jarosław Kaczyński. W maju świętujemy w całym kraju dwukrotnie. Wpierw obchodzimy hucznie siedemdziesiąte urodziny papieża Jana Pawła drugiego, a potem oblewamy nagrodę dla najlepszej aktorki na festiwalu w Cannes. Nagroda Krystyny Jandy za kreację w Przesłuchaniu Ryszarda Bugajskiego to niewątpliwy sukces polskiego kina. W pierwszej połowie maja powstaje P C, czyli Porozumienie Centrum, którego przewodniczącym zostaje Jarosław Kaczyński. Dla niewiedzących Porozumienie Centrum to przodek Prawa i Sprawiedliwości. Opowiadają się za radykalnym przekształceniem gospodarki, żeby nie utrwalił się dotychczasowy układ polityczny. Zadeklarowali jednomyślnie, że gwarantem przemian, gwarantem przeprowadzenia demokratycznych reform ustrojowych jest nie kto inny jak Lech Wałęsa. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku mamy do czynienia z między innymi partią X Stanisława Tymińskiego.
Samoobrona powstająca na gruncie gminnych komitetów samoobrony rolnictwa Andrzeja Leppera, do tego egzotyczna Polska Partia Posiadaczy Magnetowidów czy Polska Partia Przyjaciół Piwa, która na marginesie dodam, że rok później dostaje się do Sejmu z szesnastoma posłami. Kiedy lato uderza ze swoim gorącem, najwyraźniej promienie słoneczne pobudzają do działania Tadeusza Mazowieckiego. Ten raz zaapelował do rządów najbogatszych państw świata, żeby te zredukowały nam dług, a dwa zdążył zauważyć, że już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym zamiast polemiki zaczęto brutalnie, niemerytorycznie atakować się wzajemnie z zamiarem zniszczenia oponenta. Wzywa do mądrości, spokoju i wzajemnego szanowania, gdyby tylko wiedział, jak będzie wyglądał język dyskursu politycznego w dwa tysiące dwudziestym. A jeszcze warto sobie przypomnieć, że z początkiem lipca wprowadzono podwyżki. Wyobraźmy sobie, jakby dzisiaj podniesiono ceny energii elektrycznej o osiemdziesiąt procent, gazu o sto procent albo wody o sto procent. Tak to, jak to miało miejsce trzydzieści lat temu. Zanim rozpoczął się nowy rok szkolny, jeszcze w sierpniu postanowiono, że religia pojawi się w szkołach. Natomiast we wrześniu polski rząd chce likwidować elektrownię jądrową Żarnowiec. Wojciech Jaruzelski postanowił skrócić swoją kadencję, a z Niemcami podpisaliśmy dokument, z którego wynika, że uznajemy granicę, jaka nas dzieli i nikt nie rości pretensji do żadnych ziem. A we wrześniu również doszło do tego, że nasz minister spraw zagranicznych wreszcie powiedział sowieckiemu ambasadorowi, że armia sowiecka w naszym kraju nie jest mile widziana. W październiku konkurs Chopinowski nie przyznał pierwszej nagrody, wyznaczono datę pierwszych wyborów prezydenckich na dwudziesty piąty dzień listopada, a poza Mazowieckim czy Wałęsą sto tysięcy podpisów zebrali także między innymi Włodzimierz Cimoszewicz czy Stan Tymiński. W listopadzie frekwencja wynosi niemal sześćdziesiąt procent, na pierwszych trzech miejscach wypadli kolejno Wałęsa, Tymiński i Mazowiecki. dziewiątego grudnia mieli spotkać się Lech Wałęsa i Stanisław Tymiński, czyli kandydat niezależny, obywatel Polski, Peru i jeszcze Kanady, który opuścił kraj jeszcze w latach sześćdziesiątych, zdobył najwięcej zwolenników wśród ludzi młodych, przede wszystkim robotników, uczniów i studentów. Głosowali na niego głównie na wsi i w małych miastach. dziewiątego grudnia wszystko jest jasne. Głosowało pięćdziesiąt trzy i cztery dziesiąte procent obywateli, a nieco ponad siedemdziesiąt cztery procent głosów oddano na Lecha Wałęsę, robotnika, przywódcę Solidarności, laureata pokojowej Nagrody Nobla. W grudniu składa przysięgę i jak to sam mówi pan prezydent, z tą chwilą zaczyna się uroczyście Trzecia Rzeczpospolita Polska, a premierem zostaje Tadeusz Mazowiecki. A ta nowa Polska ma stać się według zapewnień Lecha Wałęsy drugą Japonią. Ale nim do zmian ma dojść, jest potrzeba zmian. I tak zmieniono nazwę huty imienia Włodzimierza Lenina w Krakowie na hutę imienia Tadeusza Sędzimira. Z czekoladek zniknął zapis o zakładach przemysłu cukierniczego dwudziestego drugiego lipca, a pojawił się z powrotem E. Wedel. Z ulic i placów znikały armie i gwardie ludowe, Armia Czerwona. Znikał także każdy Feliks Dzierżyński czy generał Świerczewski albo Marceli Nowotko. Za to w ich miejsca na potęgę pojawiali się patrioci, księża, a nawet Trójca Święta. Najważniejsze, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku orzeł ma przywróconą koronę i prezentuje się o wiele lepiej, zaś milicja obywatelska zostaje zastąpiona policją.
Dzięki bardzo za obejrzenie, czy wysłuchanie materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, kciuki do góry, a jak nie, to w dół, jak średnio, to w bok. No i zachęcam do dołączenia do Discorda, żeby sobie porozmawiać albo zasugerować, jaki następny film zrobić. Link do Discorda jest pod filmem. Jeśli ten film, który jest datą, wam się podobał, to dajcie jakiś kolejny rok, który by można było omówić. Dzięki za wsparcie, dłuższe oglądanie reklam naprawdę pomaga. My się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was sobie pomyśli, co robił, jak był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. I piszcie pod filmem. No i tyle na ten temat. Prosto z mostu, pozdrawiam.